Dobra, a więc y, siema widzowie. Y, dziś pokażę y, wam w poradniku podstawy y, w skrócie o Bedwars, czyli wszystkie rzeczy, które powinniście wiedzieć, jeżeli gracie y, na Bedwarsach. Więc po pierwsze, bridge'owanie się. Mamy y, różne bridge'owania się. Y, na początku jest normal, gdzie nie potrzebujemy w ogóle C P S-ów. Zaprezentuję. Na tym polega normal, czyli budujemy się z shiftem. Drugim sposobem jest y, speed bridge, czyli y, shiftujemy i puszczamy shifta na krawędzi, żeby nie spaść. Zaprezentuję. Na tym polega speed bridge. Polecam się ustawić o tak jak ja. Czyli mniej więcej wycelować sobie środek. Dzięki temu możemy właśnie w chyba trzynaście sekund dojść do y, gracza. Kolejnym, y, aha, jeszcze chciałbym powiedzieć, że normal i speed bridge nie potrzebujemy y, w ogóle C P S-ów klikać praktycznie, wystarczy trzymać myszkę. Więc tak, kolejnym y, sposobem jest God Bridge. Tutaj polecam robić od szesnastu do dwudziestu trzech C P S-ów, zaraz się dowiecie, jakimi sposobami. Y, God Bridge polega, y, y, na przykład to jest chyba God Bridge, czy tam Diagonal Bridge, nie pamiętam, jak to się nazywało, czekajcie chwilę. Tak to wygląda, że tak o robicie i tak robicie. Też jest Grizzly i też potrzebujecie od szesnastu do dwudziestu trzech C P S-ów lub y, dwudziestu czterech, to na tym polega. Wycelowujemy sobie, polecam tak sobie wycelować na krawędzi. O, i budujemy się i skaczemy co ileś bloków. Polecam skakać od sześciu do ośmiu bloków, no chyba że jesteście bardzo dobrzy, no to już co dziesięć bloków sobie skaczecie. I jeszcze jest ostatni sposób budowania się, jest to Telebridge, ale moim zdaniem to jest po prostu film o takich podstawach, więc nie chciałbym, żebyście się uczyli e, Telebridge'a. Oczywiście to możecie znaleźć na YouTubie, ale moim zdaniem Telebridge jest bardzo trudnym bridge'em. Ok, więc teraz przejdziemy do sposobów klikania. A więc y, mamy różne sposoby klikania. Mamy normal bridge. Zaprezentuję, czekajcie. A więc widzowie, zacznijmy od normal bridge. Y, Średnio normal bridge'em y, możemy wyklikać od y, sześciu do siedmiu, y, znaczy Jezu, normal bridge'em, normal klikiem. Y, możemy od sześciu do siedmiu C P S-ów y, i to tak wygląda. Po prostu to jest tak, jak my zwyczajnie klikamy. No i jak widzicie, mogę, o, y, mogę sobie wyklikać sześć, y, sześć C P S-ów. Dobra, teraz przejdźmy do, do butterfly'a. Butterfly'em y, możemy wyklikać średnio od dwunastu do osiemnastu C P S-ów. Y, ja potrafię mm, a piętnaście, czternaście, coś takiego. Dobra. Y, jitterem Napinamy rękę i po prostu klikamy. Polecam oglądać u Elo Mordo, on to... O, ja potrafię średnio od jedenastu do dwunastu C P S-ów, coś takiego. Mamy jeszcze y, draga, tylko że na draga na lewy przycisk nie umiem, więc pewnie mało będzie C P S-ów. No. jedenaście, nie, nie, ja mam, ja nie mam palców teraz do, y, go, do, y, do drag clicka, ale normalnie drag clickiem, widzowie, możecie wyklikać y, od, y, w sensie to jest zależy od myszki, bo ja mam Gloriusa, ale to potem wam powiem, jakie myszki, y, p-, y, jakie myszki drag klikują, ale to wszystko idzie wzwyż, więc możecie na przykład robić cztery C P S-y, to zależy, czy umiecie, a możecie na przykład robić sześćdziesiąt C P S-ów, to wszystko zależy od myszki i od y, producenta. Kolejną mysz-, y, kolejnym y, sposobem jest board click, czyli na, y, na stole na przykład rozkładacie sobie taśmę izolacyjną, najlepiej czarną, y, daj, y, i zaczynacie po niej drag klikować i, przyku-, i do palca, którym drag klikujecie, przykładacie sobie myszkę. Y, no i w taki sposób możecie zrobić od stu do pięciuset dwudziestu pięciu, bo to jest nowy już rekord, który Polak przebił. Y, jest to nowy rekord, y, C P S-ów, ponieważ słyszałem, że Elo Mordo pobił czterysta siedemdziesiąt ileś tam C P S-ów on zrobił. A teraz już jest pięćset dwadzieścia pięć, więc no Polacy górą. Ym, no i dobra. I przejdźmy teraz do, do Fireball Jumpów i T N T Jumpów. Więc zacznijmy od, e, T N T Jumpów. A więc tak, T N T Jumpy charakteryzują się tym, że trzeba poczekać cztery se-, sekundy, zależnie od serwera. Najlepiej grać na Lunarze, Badlionie lub Hackshieldzie, bo tam jest opcja T N T Timera, dzięki czemu możemy wiedzieć, kiedy wyskoczyć. Polecam na Craftplayu na trzeciej sekundzie, w sensie jak zostanie wam sekunda, czyli jak macie już trzy sekundy od, y, postawienia T N T, wtedy polecam wyskoczyć. I to jest zależne od serwera, jak daleko wybuchniecie, bo na Craftplayu możecie przelecieć praktycznie całą mapę, y, dosłownie całą mapę, bo bardzo tam są potężne te fire, y, ball, te, y, T N T, te T N T. Koszt też na serwerach jest zależny, bo na przykład na Coxcrafcie to jest cztery złote, a na Hypixelu osiem złota. A więc dobrze. Y, y, więc mamy teraz o fireballach, potem wam pokażę, jak to wszystko trzeba zrobić. Więc tak, fireballe, y, wyróżniają się tym, że nie trzeba czekać czterech sekund, od razu wybuchają. Trzeba rzucić pod nogi, y, aby zadziałało. Najlepiej podskoczyć i trzymać W. I zasięg, y, na dyst-, mają dystans, y, po prostu zasięg mają dystansowy mają, y, duży, bo może, y, można sobie rzucić i to tak po prostu poleci. Dobrze, a więc teraz wam pokażę, jak one wybuchają. Raz, dwa, trzy, osiemnaście bloków. No i fireball.
piętnaście bloków. A więc teraz jestem na serwerze bedwars practice club kropka club, ponieważ teraz zajmiemy się kolejną bardzo ważną rzeczą, jeżeli chodzi o Bedwarsy. Mam tu na myśli P V P i teraz wam szybko powiem, mm, co jest e, takiego ważnego w P V P. Więc tak, polecam się klepać jitterem e, lub butterflyem. E, Ćwiczę też aima, żeby dobrze, wiecie, sobie wycelować, jeżeli na przykład robicie jitter klikiem, i polecam też sobie zmniejszyć D P I, jeżeli używacie e, jittera lub butterfly'a. E, oczywiście też się nauczcie zakładać strefy, bo to też jest ważne. E, I ważne jest, żeby umieć blokować kogoś w bloku, czyli idzie przeciwnik, a wy na przykład dajecie mu bloka, przez co e, blok albo wełnę, przez co e, on e, się w nim blokuje i nie może, e, nie może go skle-, nie może, e, on nie może was uderzyć, a wy go możecie uderzyć, przez to macie dużą przewagę. I polecam sobie tutaj ćwiczyć, ponieważ to jest y, by, by właśnie praktyk klub, czyli że możecie y, dużo się nauczyć. Y, jeżeli chodzi o y, klepanie się, polecam stick fight, pearl fight, bo też perełki są ważne. Czyli tak, pearl fi-, y, y, perełki, po prostu walka perłami, y, walka stickami y, i polecam wam też y, zagrać sobie Obstacles, ponieważ klaczowanie jest bardzo ważne. Movement jest jeszcze ważniejszy, bo dobrze wiecie, że movement daje bardzo dużo. I to jest tryb, chyba nikt nie dołączy, widzowie, e, to jest tryb, w którym, e, mamy ściany, różne takie rzeczy i musimy sobie przez nie przechodzić. E, I teraz tak, weźcie sobie, wejdźcie na wall block clutch, albo w ogóle najlepiej sobie, widzowie, nie wejdźcie na wall block clutch, tylko coś sobie wybierzcie. Ja spróbuję na coś wejść, bo y, są tu małe problemy na tym serwerze. Dobra, widzowie, chyba odkryłem, co jest najlepsze tutaj y, do klaczowania. Najlepsze do klaczowania jest, czekajcie, y, Knockback Clutch. A nie, sorry, hit block clutch, hit block clutch. No i patrzcie, no i sobie idziemy, nie? No i klaczowanie polega na tym, że idziemy sobie tutaj, no i patrzcie. I to jest takie coś, że mamy zrobić klacza. Klacz polega na tym. O, czekajcie, <laughs> teraz mi nie wyszło akurat. O, musimy go strącić, a po czym... Hmm. O, musicie go walnąć, po czym zrobić właśnie, widzicie, klacza. Zobaczcie sobie. Nie uderzyłem go. Nie trafiłem. Ale w sensie polega na tym to, y, że właśnie, widzicie, musicie sobie postawić tak blok o jakąś powierzchnię, żebyście, wiecie, nie, nie zginęli. Tutaj kolejna.
No i to na tym polega. A więc polecam wam na tym serwerze sobie y, ćwiczyć. No i dobra, widzowie, ostatnią rzecz, którą chcę wam powiedzieć na temat y, w sumie drag-clickowania, y, jest y, to, żeby zrobić drag-clicka, możemy mieć myszki, które na razie wiem, to są tak: od SteelSeries, Rival, y, Rival trójka oraz y, Rival trzysta sześćdziesiąt, trzysta, y, trzysta dziesięć, y, Gloriusy model O i D, y, od Bloody wszystkie i od Roccata wszystkie. Y, Więc mam nadzieję, że wam jakoś pomogłem, początkującym, niepoczątkującym, że wam przypomniałem jakieś tam podstawy. No i dobra, siema.